Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Że na początku, co tam się na wieży działo w przypadku Słoweńców, oni się chcieli wycofać w końcu, czy to, jak to wyglądało?
No jeden wielki chaos, bo pierwsze no, na grafice się pokazało, że oczywiście Słoweńcy nie startują. Robert też nie był zainteresowany na początku, że ktoś wystartuje, bo nie wiedzieliśmy, czy my, czy Słoweńcy jadą. Po czym Norgota też tam interweniował, kto dał taką informację, że oni nie startują, także jeden wielki chaos, no nam kazali też czekać tutaj, bo nie wiadomo było, kto pojedzie.
No właśnie, no Olek tam chyba mogło go to trochę wytrącić mimo wszystko, no bo 15 minut na niego śnieg padł.
To, no ale jak nie idzie, to nie idzie cały konkurs, także ciężko nawet pozytywy wyciągnąć z tego konkursu, bo fatalny konkurs dla nas, no morale na pewno upadły, ale musimy się pozbierać i w dalszej części sezonu walczyć, bo na pewno tak sobie nie wyobrażaliśmy no startu w Mistrzostwach Świata, 15 miejsce Piotrka Żyły, drużyna no, 8 miejsce, no ale no nie nawiązaliśmy walki praktycznie z nikim, bardzo duża strata i taki, no nie wiem jak to nazwać, bezpłciowy konkurs dla nas, bez emocji, chociaż na pewno chcieliśmy przyryzykować i zawodnicy starali się wczorajsze te trzy aktywacje, czy to przygotowanie. Wydawało się, że będzie ok, ale no widać, że na skoczni do lotu sobie nie poradziliśmy z tym wszystkim i co? No i tyle.
Maciek, ty już w czwartek wiedziałeś, że będzie źle, że to ciężko będzie tu wszystko pozbierać, no bo sam mówiłeś o tym, że widziałeś, jak to wygląda i pewnie, no nie wiem, co by się musiało stać, żeby to odwrócić w te 2 dni, no nie?
No dokładnie, no wiara cały czas jest i pracuje się każdego dnia, żeby było lepiej, no tak jak wam cały czas też podkreślam, no na lotach, jak widzimy, jakie duże braki w rezerwie mamy w locie, jak no wszystkich praktycznie stawia poza Piotrkiem, lecą płotem bez prędkości, no to nie ma szans.
Jaki jest plan teraz? I na Willingen, i na to trio olimpijskie, i na czas dla reszty zawodników, bo okej, trójka jedzie do Predazzo, no ale za resztą coś trzeba zrobić. Oni wszyscy jadą na Puchar Kontynentalny wtedy? Czy to będzie trochę indywidualnie rozstrzygane?
Ale ty już mówisz jak w czasie igrzysk?
Tak.
No to mają rozpisane oczywiście z tygodnia na tydzień.
Piotrek, Dawid.
Będziemy to aktualizować, ale w planie też jest, żeby wystartowali w Willingen i oczywiście też w pucharze kontynentalnym, bodajże tam jest Krań lub Planica i I Oberhofa, bo na razie jest chyba wpisane Brotterode chyba w kalendarzu, ale czy Oberhof, także jest w planie na pewno część zawodników no, z Pucharu Świata pojedzie tam, bo trzeba też w tym rytmie zostać. Jeszcze z tego co wiem, nie wiem czy 22 lutego prawdopodobnie też będą Mistrzostwa Polski, także
Co z tą trójką, która pojedzie do Predazzo? Jak wykorzystacie ten krótki czas, który został?
no, oni są cały czas w treningu, mamy każdy dzień rozpisany mają, mamy jeszcze krótkie konsultacje przed wyjazdem, także oddamy skoki i na małej skoczni, na średniej, na dużej i będziemy skończyć na małej tych skoków. Dużo jakoś nie będzie, ale na pewno postawimy na jakoś, oczywiście też no, sprzęt musi mieć całkiem inny ze względu też na przepisy, które nas obowiązują.